Zuzia, na spacerek jedziemy. Tak, na spacerek. <laughs> Tak. <laughs> Tak, na spacerek, na spacerek. <laughs> A to Zuzinka, pies trzyłapny. Idziemy z nią na spacer. I już biega jak szalona. Sika właśnie. <laughs> To jest po prostu szatan, nie pies. Ale nie można przesadzać z ciką, żeby sobie tam nie nadwyrężyła niczego, no bo na jednej łapie tak skakać, wiecie, tyle metrów, set kilometrów, parę, może nie set, no to jednak jest obciążenie dla organizmu. Także nie chcę jej przemęczać. Chodź Zuzia! Zuzinka! Chodź, chodź, chodź! Ale jak biegnie, to nawet tak nie widać, że nie ma łapy. Biegnie w taki w miarę normalny sposób. Tutaj ciekawostka. Pies z trzema łapami robi kupę. Możecie zobaczyć, jak to się prezentuje. <laughs> Że się da. <laughs> Także takie ciekawe obrazki dzisiejszego dnia. Idziemy z Zuzem. Już się zimno robi. Patrzę na pana, co zbiera jakieś resztki. Są jakieś, słuchajcie, resztki z pieczarek. Ja nie wiem, o co chodzi, ale tutaj to ciągle ktoś to wywozi. Takie resztki jakiejś z hodowli pieczarek. Zus sobie człapie, jak widzicie. Jak właśnie im szybciej biegnie, tym mniej widać, że nie ma łapy. Ten ruch jest taki naturalniejszy. A jak właśnie wolno chodzi, to tak widać, że ta dupa tak <laughs> podskakuje wysoko. A jak właśnie biegnie, to taki jest równy sus. Pierwszy taki kolejny w sumie, drugi spacer od operacji. Już Zuzia ma ściągnięte szwy, później wam pokażę ranę. Jak się super zagoiła, aż ta kulka też jest taka zagojona. Nie wiem, czy widzieliście też w Biedronce, jaka jest fajna kolekcja świąteczna. Takie są ubranka dla psów Mikołaja z kapturkiem, na łapki miejsce jest. I to w sumie do takiego aż średniego psa. Myślę, że właśnie tak do wielkości cocker spaniela, sznaucera miniaturowego, średniego. <laughs> Także zobaczcie sobie. Bardzo fajne kolekcje są też łóżeczka i zabawki takie świąteczne dla psów. Więc kolorystyka zielony, brązowy, czerwony.
Zuzia biegnie. No więc sobie zerknijcie, bo ceny są spoko i te ubranka chyba właśnie są po 20 zł, coś takiego. To jest taki ubranko raczej po domu, zwłaszcza dla psów, tych, które nie mają podszerstka, które nie mają się jak ogrzewać same, więc nawet w domu im czasami jest zimno, więc możecie sobie zerknąć. Zuzia! Dzisiaj właśnie ma paka przyjść z barfem dla Zuzi, więc mam nadzieję, że wam ją też dzisiaj pokażę. Albo jutro, no zobaczymy, jak to będzie. Z paczkomatu będę ją odbierała. Na szczęście jest zimno, także nie powinno się rozmrozić. Pies znowu sika. <laughs> Chodź, chodź, Zuzia. Tam ktoś idzie z łaścikiem. Się przewróciła. A to nasz Zus trójnogi. Idzie łaścik za nami. Idziemy. <laughs> No, to nic mi nie dali. Dzwoneczek idzie. West. Cześć. Zus. <laughs> Chodź, Zuzinka.
Chodź, Bazylo. Hej, już, dobra, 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 dobra. Chodź.
No już, już, już. <laughs> Chodź, Zus. Chodź, Zuzinka, do mnie. Chodź, chodź, chodź. No dobrze. No tak się przywitałaś z pieskiem. Oprócz lecznicowych psów to był pierwszy pies, którego Zuzia widziała z trzema łapami po operacji. <laughs> No wiadomo, z pieskiem się widziała i tak dalej, ale z takim psem na spacerze to po raz pierwszy. Dawno się nie widziała z żadnym z psem. Z miesiąc. No. O, pies sika. Znowu. Przed spacerem po prostu jej powiedziałam, że idziemy na spacer, to wypiła pół miski wody. Musiała się przygotować do wysiłku. Dawno nie ćwiczyła, to musiała się nawodnić dziewczyna. O, tam jakieś szczeki. Tu już będzie ciężko Zuzowi, bo jest tak trochę pod górę.
Już jest Chice ciężko, już widzę. Także już wracamy do domu, do samochodu najpierw, bo też nie przyjeżdżałam z nią. Nie przyjeżdżałam z nią... Boże, co ja gadam? Przyjechałam z nią samochodem, <laughs> żeby właśnie nie musiała iść pod taką górę tutaj na osiedlu, która jest no dosyć stroma. Także wolałam jej oszczędzić dodatkowego wysiłku, tak żeby sobie już tutaj mogła pobiegać po łączkach i skorzystać ze spacerku. To jest jej ulubione miejsce na spacery, że zawsze biega od małego kurdupla, więc <laughs> to ją pobudza bardzo do aktywności fizycznej. Już jej łapki łamią, nawet ta jedna łapka. I wracamy do domu, taki spacer znów około 15 minut, dosyć szybkim tempem. I Chica wraca do zdrowia. Też czytałam i pisaliście mi o takich zajęciach Fit Pose dla psów. Ja szukałam właśnie jakiegoś ośrodka, miejsca tutaj w województwie śląskim, które organizuje takie zajęcia dla psów, ale nic nie znalazłam. Więc jeżeli znacie taką szkołę, osobę, psiego fizjoterapeutę, który potrafi to robić, no to mi dajcie znać. I dajcie mi znać, czy wasze psy też to trenują i jakie są efekty.
No tak, chęci to ma, tylko możliwości nie ma, nie?
Tak, dokładnie. Chęci większe niż możliwości u naszego psa są. Biegał, latał, ale już lata nie te, nogi brakło, to już w ogóle. <laughs> Zuzia, stój, nie wolno tam iść. Zuzia, chodź, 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 idziemy, wracamy, wracamy. Nie ma tam <laughs> już gonienia kuropatw i ptaszków. Nie, już nie te lata, Chica, naprawdę. Trzeba opanować troszeczkę. No, ci tam zapachniało. I nie po kałużach, proszę. I taki spacerek, wracamy już do samochodu. No i tyle. Będę może w Biedrze, to wam pokażę może, jak mi się uda, te fajne rzeczy z kolekcji psiej. Myślę, że to szybko wykupią, także jak macie gdzieś niedaleko siebie Biedronkę, to uderzajcie. Zwłaszcza te nowe Biedronki, bo są te nowe i stare. Te nowe są super, takie ładne. <laughs> Więc ja właśnie w tej jednej z nowych widziałam, bo wiem, że też asortyment się troszeczkę różni, jeżeli to jest stara Biedronka albo nowa. Okej, siadamy do auta i jedziemy dalej. Słuchajcie, dostałam już SMS-a, że na mnie paka czeka w paczkomacie. Także jadę po nią i zaraz zobaczymy, jak wygląda przesyłka barfowa. Już mam odebraną pakę, widzicie ją tutaj. Jest ogromna i musiałam po prostu Zostawić wszystko w samochodzie i dwoma rękami, bo była w najwyższej półce. No i wracam szybko do domu, bo jest zamarznięte wszystko. Paka jest w domu i bierzemy się za odpakowywanie.
Gulasz co zrobimy.
Tak oto się <laughs> prezentuje, tak, gulasz. Środek, paczuszki popakowane mam specjalnie na porcyjki, ale się zaraz będę musiała dowiedzieć dokładnie wszystko, o co chodzi. Ale wygląda to obrzydliwie. No cóż, tam pod spodem jeszcze coś jest. A nie, chyba. Ciąg dalszy chyba paczuszek. No tak, okej. Ładuję to do zamrażarki. I wszystko jest zamrożone, mimo że paczka jest wczoraj wysłana, to jest wszystko zamrożone na kość. To jest rozmrożone jedzonko. Wyciągamy. Fuj, fuj, fuj. Zuzia się interesuje. Tylko nie ma siły na dwie łapy stanąć. Obrzydlistwo! Tu mam to podzielone styropian. Ja tu mam to podzielone na porcje. I tutaj już cała ta mieszanka warzywa, suplementy, no i różnego rodzaju mięso, jakieś kawałki. B. Czekajcie, bo to ja to próbuję bezdotykowo zrobić. Żeby tego nie móc dotykać, nie musieć. Styropianu psu nie dajemy. I właśnie to, co wycieknie z tego, to też dajemy psu, czyli tą wodę,
Nie mów krew.
krew, no właśnie, nie, to nie jest woda, tylko krew. I to jest porcja, słuchajcie, naraz dla niej. Jeszcze mi idzie pocztą olej z łososia. Także i to też będę dodawać. A teraz może i dam olej kokosowy, bo też czytałam, że się fajnie sprawdza. O Boże, tu jest jakaś kawałek ryby, bo tu też chyba jest dorsz. Fuj, jak to śmierdzi. Dolejemy piękny sosik. <laughs> Okej, i podaję. Zuzinka, to jest twoje jedzenie. Jak wcina. Psu się podoba nowa dieta, chociaż ponoć no to jest mało objętościowo, więc będzie mogła być na początku dosyć roszczeniowa o większą porcję, <laughs> ale no cóż, trzeba to przetrwać. No i pies zje. Po posiłku wylizał i koniec.
Dobre? Więcej bym jednak chciała zjeść. Nie mamy już. <laughs> To znaczy, że ci smakuje, Zuśka, tak? Mówisz, że dobre, żebyś takie jadła. <laughs> Chica śpi po śniadaniu. Nawet się nie upominała o więcej. Myślałam, że będzie gorzej. I pies się opala. <laughs> Możecie zobaczyć. Piła dużo wody. I w ogóle jakaś taka energia ją naszła. Dużo ma energii po posiłku, śniadanku. Nie wiem, ucieszyła się może, że takie sobie zjadła. No i tyle. Pies śpi. Z tej strony wygląda całkiem normalnie. Jak normalny pies.